Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na początku jesieni. Noce zrobiły się mało przyjemne, bo zimne, ale w dzień jest słonecznie, a to daje mnóstwo energii do działania w ogrodzie. Jesień zdecydowanie należy do traw ozdobnych, które o poranku, kiedy jest jeszcze na nich rosa, wyglądają magicznie. Na liście moich ogrodowych marzeń mam nie tylko zakupy nowych roślin o tej porze roku, ale także rozmnażanie tego, co się już za bardzo rozrosło, a z czego mogę zrobić coś nowego. Sesleria jesienna była na mojej liście do rozmnożenia już po pierwszym sezonie. To jest ta jasna, niska trawa. Kiedy zobaczyłam, jak ładnie wygląda przy rdeście himalajskim, tej różowej wyższej roślinie, to od razu wiedziałam, że warto mieć jej tutaj dużo, dużo więcej. I zrobiłam to wiosną. Każdą sadzonkę podzieliłam wtedy na pół, powiększyłam trochę rabatę i te małe rośliny posadziłam w dwóch rzędach. Był to bardzo dobry pomysł. Do dzisiaj ładnie się zagęściły. Dużo lepiej widać ich cytrynowe odcienie liści, zwłaszcza w słońcu, a drobne kwiaty, które są już od połowy lata, nadają tej rabacie zwiewności i lekkości. W takim stanie zostawiam je do kolejnej jesieni, ale już teraz widzę, że można je rozmnożyć i posadzić bliżej siebie, bo jest taka możliwość. Rabata jest wyłożona zwykłym kartonem i na to rozłożyłam zrębki od sąsiada, co zdecydowanie ograniczyło ilość chwastów, więc miałam mało pracy, a piękne efekty przez cały sezon. To jest miskant Hermann Massel. Cudnie faluje na wietrze w tym miejscu już od dwóch sezonów. Był rozmnożony z jednej małej sadzonki, która rosła w donicy P dziewięć, a więc bardzo małej. Na pierwsze kwitnienie czekałam więc strasznie długo. Nie mogłam się doczekać, kiedy zobaczę pierwsze kwiaty. Na szczęście miskanty rosną szybko i trzeba to wziąć pod uwagę przy ich sadzeniu. To odmiana średniej wielkości, więc jeszcze nie zasłania mi widoku brzozowego lasu i aby tak było za rok, to już teraz planuję zmniejszyć wielkość bryły korzeniowej. Wiosną o jedną trzecią, bo kiedy roślina jest jeszcze bardzo młoda, to taki zabieg jest łatwy do wykonania przez jedną osobę. I najlepiej o tym pamiętać wiosną, kiedy jest czas wiosennego cięcia traw. Sama używam do tego tylko zwykłego szpadla i sama wykopuję małą część korzeni, co już przy innych odmianach jest prawie niemożliwe. Nie mam najmniejszych szans, jest za trudno.
Do takich prac zabieram się z fachową pomocą mojego męża, który działa najlepiej, jak jest to możliwe. Bez solidnej siekiery nie podchodzi, bo przy tak zwartych korzeniach, jakie mają starsze i większe miskanty, nie wystarczy zwykły szpadel. Potrzebna jest solidna siekiera i męska siła. I już pisaliśmy to do wiosennych ogrodowych prac. A teraz patrzę na ten żywopłot z wielką przyjemnością, bo uwielbiam tak falujące kwiaty miskantów. Tworzyłam go w różnym czasie, więc miskanty są i starsze, i młodsze. I w zależności od wielkości bryły korzeniowej będziemy wiosną je zmniejszać. Mamy już chętne osoby na takie sadzonki, więc podzielimy się tym, co będzie. Po dwóch sezonach trawa bambusowa Hakonechloa już nadaje się do rozmnażania. Jak podają różne źródła, powinna być w półcieniu, no ale u mnie jest w pełnym słońcu i ma się doskonale, jak widzicie. Wygląda całkiem nieźle. Na początku potrzebowała szczególnej opieki, czyli większej wilgoci i częstego podlewania, ale teraz jest już samodzielna. Wystarczą jej okresowe deszcze i ładnie się krzewi, zadarniając rabatę przy powojnikach. W ogóle nie potrzebuje nawożenia, nie choruje. Na wiosnę planuję pobrać kilka sadzonek, by zrobić z nich nowe obrzeże. A że jest to trawa bardzo łatwa w uprawie, to przekonałam się w samym środku tego lata. Uporządkowałam wtedy te żółte sadzonki na brzegu mojej bardzo długiej rabaty. Wcześniej rosły tutaj grupami, ale ja chciałam, by rosły obok siebie wzdłuż tej rabaty i one nie miały z tym żadnego problemu. Szybko się ukorzeniły w nowych miejscach, a nawet jest im tutaj dużo lepiej niż wcześniej. Każda z nich ma więcej miejsca wokół siebie, a rosną jak na drożdżach. To nie jest trawa, to jest turzyca, ale i ona wymaga odmłodzenia. Mam już dla niej ciekawy pomysł, bo jest świetnie zadarniającą rośliną. Bardzo ją lubię za to, że tworzy gęste obrzeże przez cały rok i że jest zimozielona. Wiosną wymaga przycięcia przynajmniej o połowę wysokości w czasie, kiedy zaczynają kwitnąć forsycje. Ja to wiem dopiero od tego roku, bo sama przycięłam ją bardzo późno, dopiero w maju. Dobrze rozrasta się, dlatego warto ją odmładzać i wykorzystać nowe sadzonki w nowych miejscach do nowych kompozycji, co trzy cztery lata. I ja to zrobię jeszcze w tym roku. A dzisiaj po trzech latach postanowiłam odmłodzić przywrotnik, który w czerwcu bujnie i cudnie kwitnie na żółto. Jest to bylina dla osób zapracowanych, bo ma niewielkie wymagania. W krótkim czasie potrafi dobrze zadarnić obrzeża rabat. Można go sadzić i w półcieniu, i na słonecznej rabacie. U mnie świetnie się sprawdza w pełnym słońcu przy rozchodnikach okazałych. Wzajemnie się uzupełniają. Kiedy przywrotnik kwitnie, rozchodnik dopiero się rozkrzewia, a kiedy rozchodnik kwitnie, to przywrotnika można odmładzać.
Przywrotnik ma wielką siłę wzrostu w ciągu jednego sezonu. Sadząc jedną małą sadzonkę wczesną wiosną, jesienią można już ją rozmnażać, a do tego w czerwcu jeszcze pięknie zakwitnie. Moje rośliny sadzone trzy lata temu bardzo się mocno już rozkrzewiły, zajęły większą część miejsca, które przeznaczyłam dla innych roślin. Rozchodnikowi, jak widać, potrzebne jest powietrze, bo ma jasne liście. Po ostatnich opadach deszczu ma za mokro, brakuje mu przewiewu, podłoże jest za mokre, nie przesycha, a rozchodniki zdecydowanie wolą mieć bardziej sucho niż mokro, więc dzisiaj poprawię tę sytuację przez radykalne odmłodzenie przywrotnika. Zostawiłam tylko jedną dziesiątą z tego, co wykopałam, choć i tak są to bardzo dorodne sadzonki. Dzięki temu wiosną pojawi się dużo kwiatów. Przywrotnik ma płytkie korzenie, więc z wykopaniem nawet największych sadzonek nie ma problemu. A dzielenie starszych kap jest także proste, bo te boczne przyrosty same się oddzielają. Wystarczy je pociągnąć i zostaje w ręku ładna kępa. Przed sadzeniem przekopałam dobrze podłoże, ale nie dawałam już żadnego nawozu, bo w ciągu sezonu raz w miesiącu podlewam nawozami z drożdży, a wiosną zawsze daję nawozy wieloskładnikowe, co dla tej rośliny jest wystarczające. W tym roku też podlewałam nawozem z obornika granulowanego, co z pewnością pomogło szybkim przebieniu się moich bylin i wszystkich innych roślin. Robię tak od trzech lat i widzę świetne efekty, a więc gorąco polecam zwłaszcza osobom, które szukają sposobu na ładne okazy w ogrodzie. A ja uwielbiam taki słoneczny dzień, w którym praca jest wielką przyjemnością. Rabata przy lustrze wodnym odmieni się za chwilę radykalnie, bo trzciniki krótkowłosy są fantastyczne, ale wysokie i dlatego będą dobrą parą oraz odpowiednim tłem dla róż okrywowych w zupełnie innej części ogrodu. Ponieważ tutaj marzy mi się miejsce z penstemonami w roli głównej, a jest to odmiana o ciemnych liściach, różowych kwiatach, fantastycznie kwitnących wiosną. Penstemony mam w tym miejscu trzeci sezon. Cudnie co roku kwitną, w tym roku także, ale krótko kwitły, bo maj był zimny i mokry, a one lubią mieć słonecznie i sucho. Kwitnące wyglądają tak, jakby nad nimi fruwały małe ważki, bo jest to odmiana o ciemnych liściach i różowych płatkach kwiatów, co daje przepiękne wrażenie. Długa jesień jest przed nami, stąd dobrze je właśnie teraz rozmnożyć, by miały czas na zapuszczenie korzeni po nowemu.
Po usunięciu wszystkich roślin przekopałam podłoże aż dwa razy, bo wcześniej było tutaj bardzo ciasno. Rosły tutaj i trawy, i penstemony oraz tulipany, więc konieczne było dobre napowietrzenie tego miejsca. Z tulipanów, które tutaj były, zostało dosłownie kilka cebulek, gdyż miały tutaj za dużo cienia i za dużo wilgoci. Więc to, co było dobre dla bylin i traw, absolutnie nie było dobre dla tulipanowych cebulek. Natomiast z trzech dużych penstemonowych kęp zrobiłam dziesięć sadzonek, które nie są aż takie małe, ponieważ od początku były dorodne. Kiedy już obsadziłam rabatę własnymi sadzonkami penstemonów, to zobaczyłam, że po środku będzie najlepiej wyglądała rozplenica w odmianie Hamel. Należy ona do takiej średniej wielkości rozplenic, a mam ich kilka w ogrodzie u siebie, więc wybrałam jedną z mniejszych. No i teraz mam to, co sobie zaplanowałam na dziś. Wszystkie rośliny na tej rabacie doskonale sobie poradzą przy niskich temperaturach, jakie już się pojawiły nocami. Ale ja trzymam mocno kciuki za dalie, które chciałabym, by kwitły jeszcze do końca października. A ja mam w planach jeszcze wiele ciekawych pomysłów na jesienne, słoneczne dni, więc gorąco Was zapraszam do subskrybowania i klikania łapki w górze. Miłego dnia. Pozdrawiam!